Dzisiaj jesteśmy w Warszawie na Placu Zamkowym z akcją Dzieciaki do Rakiet, którą Bank BGŻ BNP Paribas współorganizuje razem z Polskim Związkiem Tenisowym. Ta akcja polega na tym, że wychodzimy z tenisem z klubów sportowych, z obiektów sportowych, wychodzimy do ludzi, do miast. Jako BGŻ BNP Paribas czujemy się odpowiedzialni za popularyzację tego sportu również w Polsce.
To jest chyba najlepszy sport, jaki tylko można sobie wyobrazić, bo to jest nie tylko ruch i nie tylko zabawa, ale również kształtowanie charakteru, strategii, determinacji. To jest wszystko razem tutaj ze sobą połączone. Jeśli zastanawiacie się, co zrobić ze swoim dzieckiem, jeśli nie macie jeszcze pomysłu, jeśli ono samo też nie wie, w co by chciało grać, to wybierzcie tenis, bo tenis jest po prostu najlepszy.
Spotykamy się dzisiaj na akcji Polskiego Związku Tenisowego oraz Banku BGŻ BNP Paribas Dzieciaki do Rakiet. To jest akcja, która promuje tenis wśród najmłodszych. Odbędzie się 10 eventów w całej Polsce. Przed nami kolejne miasta.